Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku na moim kanale i dzisiaj temat, który jest na językach wszystkich, czyli Black Friday. I ja wiem, niektórzy z Was są już znudzeni tym tematem, wszędzie tylko kupuj, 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 przecena, jest taniej, skorzystaj i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ja nie będę Wam polecać tutaj nic nowego. Zrobię Wam przegląd tych kosmetyków, które już doskonale znacie z mojego kanału, jeżeli mnie oglądacie od dłuższego czasu. Będą to produkty, które ja znam i polecam od wielu miesięcy, a nawet lat. Więc teraz jest świetna okazja, żeby skorzystać właśnie z promocji i kupić je taniej. Są to moje absolutne pewniaki, które mogę Wam polecić zarówno dla Was, jak i na pewny prezent na święta, jeżeli już planujecie prezenty, ponieważ również jest to jednak promocja roku i nigdy chyba nie ma taniej w przypadku tych sklepów, które Wam pokażę, jak właśnie na Black Friday, więc teraz opłaca się wziąć to pod uwagę. Albo jeżeli już kiedyś coś kupiłyście, kupiliście z mojego polecenia i Wam się sprawdziło, chcecie zrobić zapas, kupić coś ponownie, to teraz też jest świetna okazja, żeby skorzystać z promocji i kupić to taniej, więc serdecznie zapraszam na przegląd tego, co ja polecam kupić na Black Friday, ale tak serio, serio. Mam tutaj ściągę, żeby niczego nie pominąć, wszystkie informacje tutaj są i zaczynamy od marki Koi, którą pokazywałam Wam też w ostatnim filmie, bo miałam dla Was rabat minus piętnaście procent z hasłem A G A piętnaście, ale teraz ten rabat już jest mniej aktualny, bo od dzisiaj, słuchajcie, na cały asortyment tylko dzisiaj, tylko w piątek, dwudziestego siódmego, jest minus dwadzieścia pięć procent na cały asortyment, nie wliczając zestawów, bo zestawy są już przecenione w dany sposób, więc wszystkie pojedyncze kosmetyki są przecenione o dwadzieścia pięć procent. I chyba takiej promocji w Koi jeszcze nie było. Ja miałam największą promocję, jaką miałam dla Was, miałam osiemnaście procent, ale dwadzieścia pięć procent jeszcze nigdy nie było i jeżeli chcecie coś wypróbować z Koi, to teraz jest idealny moment na to, żeby właśnie kupić to bardzo tanio. Już nieraz mówiłam o tych produktach na kanale, w poprzednim odcinku również używałam ich jako baza pod makijaż, bo ja zaczynam zawsze od pielęgnacji i zacznę od tematu na dzień, czyli od eliksiru nawilżającego. Na to nakładam albo krem wygładzająco, nawilżająco wygładzający, zawsze mi się myli ta nazwa i zawsze ją przekręcę, krem nawilżająco-wygładzający albo małą ilość kremu do cery wrażliwej, który jest u mnie mocniej nawilżający i stosuję go również na noc w większej ilości. To są, słuchajcie, kosmetyki, które w ciemno możecie stosować na różnych typach skóry i one Was nie podrażnią. Nie zdarzyło mi się, żeby jakikolwiek kosmetyk tej marki zrobił mi jakąś krzywdę. Wszystkie mi się sprawdzają doskonale. Wiem z Waszych wiadomości i z Waszych opinii w internecie, jak jesteście zachwyceni tymi kosmetykami, więc to jest taki pewniak Właśnie jeżeli chcecie zrobić kosmetyczny prezent na święta albo na inną okazję, którą chcecie obdarować swoją bliską osobę, bo z tymi kosmetykami na pewno nie zbłądzicie. O tak, każda osoba, nieważne jaki ma problem skórny, czy trądzik, czy skórę suchą, czy odwodnioną, czy przetłuszczającą się, każda wyciągnie z tych kosmetyków coś dla siebie i za to kocham właśnie Koi. Plus jeżeli są skóry, które mają jakiekolwiek podrażnienia, to Koi nie pogorszy stanu tej cery, więc to jest też ekstremalnie ważne. No i czwartym kosmetykiem tutaj do kolekcji, chyba moim ulubionym na noc, jest serum dwufazowe z Koi. Ja o nim mówiłam już nie raz. Ja naprawdę y, czasem się powtarzam, ale jeżeli jeszcze ktoś z Was nie zna tych kosmetyków, to naprawdę warto je poznać. I to jest serum, które ja stosuję solo zamiast kremu albo na serum y, o lżejszej konsystencji, bo to jest takie serum olejowe, które przepięknie nawilża, koi wszystkie zaczerwienienia, łagodzi stany zapalne i wyrównuje koloryt skóry, więc naprawdę traficie tymi kosmetykami do wielu, wielu kobiet i każda z nich będzie zadowolona, także jest to świetny pomysł na prezent. I jeszcze odnośnie Koi chciałam doprecyzować całą promocję na Black Friday, czyli dzisiaj, dwudziestego siódmego, cały asortyment jest przeceniony o dwadzieścia pięć procent. Ceny już są przecenione na stronie, więc nie musicie wprowadzać żadnego kodu rabatowego. Natomiast od soboty do poniedziałku, czyli do końca miesiąca, przez trzy dni możecie korzystać z rabatu minus dwadzieścia procent, więc również macie szansę kupić te produkty taniej, ale najbardziej jednak opłaca się zamówić je dzisiaj. Dobrze, kochani, Koi za nami, więc teraz przechodzimy do kolejnej marki, którą wałkuję tutaj już od lat i nie jest to błąd, wałkuję po prostu już od lat i niektóre kosmetyki używam od lat i nadal nie znalazłam lepszych zamienników. Jest to oczywiście marka Lynia, na którą teraz macie minus dwadzieścia pięć procent rabatu przy zamówieniach powyżej osiemdziesięciu złotych. Więc jeżeli chcecie wypróbować jakiś produkt, który już polecam od zawsze, mogę powiedzieć, że te produkty polecam od kiedy pamiętam, zaczęłam mówić w ogóle o pielęgnacji. Pamiętam, że zaczęłam się wkręcać w pielęgnację właśnie przez markę Lynia i nadal niektóre z tych produktów, od których zaczęłam swoją przygodę, są w mojej łazience i nie wyobrażam sobie, żeby ich nie było. Jednym z takich właśnie produktów jest tonik żelowy, e, złuszczająco rozjaśniający z kwasem migdałowym. To jest coś niesamowitego, jeżeli chcecie wprowadzić do swojej pielęgnacji kwasy, ale takie bardzo delikatne, chcecie od nich zacząć, żeby bardzo delikatnie złuszczać sobie naskórek i rozświetlać skórę i później przejść do czegoś mocniejszego, to taki właśnie tonik z kwasem migdałowym będzie idealny na początek. Kolejnym produktem, który już jest u mnie od zawsze i jest to nadal najlepszy krem pod oczy, jaki stosowałam, używam go na noc, bo na dzień pod makijaż jest jednak dla mnie troszeczkę za ciężki, chyba że nałożycie go w ekstremalnie małej ilości. Jest to oczywiście Multi Repair od Lynii i to jest naprawdę najlepszy krem pod oczy, jaki ja w życiu stosowałam. Pobił takie marki jak Kiehl's, jak Bobbi Brown, jak Clinique, czyli inne bardzo drogie, popularne kremy pod oczy, które nie są tak dobre dla mnie i dla mojej skóry jak ten, bo ten ma takie właściwości, że przez dłuższy czas stosowany, po dwóch tygodniach zauważycie pierwsze efekty, pogrubia Waszą skórę pod okiem, przez co dolina łez, kiedy jego używam, nie jest tak mocno widoczna u mnie jak przy innych kremach i zawsze, za każdym razem, jak testuję inny krem, przepraszam się z tym i wracam do niego z podkulonym ogonem, bo moja dolina łez wygląda okropnie, okropnie po prostu i tylko ten daje mi takie pogrubienie pod okiem, więc jest to kolejny hicior po prostu od lat, który, który stosuję i nie umiem go po prostu przestać stosować. No i najnowsze produkty marki, którym polecam Wam się przyjrzeć, w szczególności na tej promocji, to seria Rose, w szczególności booster i mgiełka oraz zamiennie mgiełka ze ślimakiem. Mgiełki z Lynii są najlepszymi mgiełkami, jakie stosowałam. Stosuję je zamiast toników, kiedy chcę na przykład odświeżyć sobie twarz przed makijażem, kiedy chcę zniwelować pudrowość po wykonaniu makijażu albo chcę się odświeżyć po prostu w ciągu dnia. Jest to coś niesamowitego, najlepszy atomizer na rynku moim zdaniem, no i świetne działanie. No i oczywiście z serii Rose muszę polecić Wam również booster do twarzy. Nazywa się dokładnie odbudowujący booster do twarzy, który jest tak świetnym, lekkim, nawilżającym kosmetykiem pod makijaż, że na przykład latem, kiedy nie chcecie stosować nic ciężkiego, ale chcecie mocno nawilżyć swoją skórę, możecie nałożyć sam booster i on daje Wam efekt dosłownie jak przy dobrym kremie, tylko nie czujecie tej, tego obciążenia. On ma bardzo lekką formułę, więc idealnie się wchłania, bardzo szybciutko, nie gra negatywnie z makijażem. Uwielbiam ten produkt, naprawdę uwielbiam ten produkt. Jest wielozadaniowy, zarówno do cer młodszych, jak i starszych. No, seria Rose jest taką moją perełką, w której miałam troszeczkę udziału przy tworzeniu, więc no, no kocham te kosmetyki, po prostu kocham i teraz właśnie opłaca się je kupić minus dwadzieścia pięć procent taniej. Jeszcze chciałam dodać, że rabat na stronie eNaturalny na Lynię, bo tam aktualnie macie te produkty najtaniej, trwa do dwudziestego dziewiątego listopada, czyli do niedzieli. Trzecią polską marką pielęgnacyjną, która nie mogłaby się tutaj nie pojawić, jest oczywiście basiclab i w basiclab również z okazji Black Friday możecie korzystać z dwudziestopięcioprocentowego rabatu i żeby z niego skorzystać przy zamówieniu musicie wpisać kod rabatowy B F dwa tysiące dwadzieścia i wtedy Wasze zamówienie zmniejszy się o dwadzieścia pięć procent. I słuchajcie, cztery produkty, bez których nie wyobrażam sobie pielęgnacji. Basiclab jest też taką marką, która wkręciła mnie jeszcze bardziej w pielęgnację. Oni mają bardzo, bardzo profesjonalne kosmetyki i znajdziecie tam wszystko, czego potrzebujecie do danego typu cery. Więc przejrzyjcie sobie wszystkie kosmetyki, przejrzyjcie sobie opinie w internecie pod kątem swojej skóry. Ja Wam polecę takie y, ogólne produkty, które sprawdzą się u wszystkich, natomiast jeżeli macie jakieś problemy y, ze skórą trądzikową, ze skórą problematyczną, z bardzo tłustą skórą, chcecie ją wyprowadzić, to również tam są świetne kosmetyki, których Wam tutaj nie pokażę dzisiaj, które Wam się po prostu sprawdzą, więc przed zamówieniem zróbcie sobie taki mały research. Ale z takich pewniaków i kosmetyków, które sprawdzą się moim zdaniem absolutnie do każdego, są te cztery produkty. Zacznę od ym, trehalozy. Trehaloza jest najbardziej nawilżającym kosmetykiem o tak lekkiej konsystencji, z jakim ja miałam styczność. Jest ekstremalnie nawilżająca. Wystarczy drobna kropelka, żeby Wasza skóra aż była napełniona tą, y, tą pielęgnacją, tym nawilżeniem. Naprawdę nie spotkałam się nigdy jeszcze wcześniej z tak mocno nawilżającym kosmetykiem o tak lekkiej konsystencji, która się tak szybko wchłania. Ja zaczynałam tutaj od dziesięcioprocentowej trehalozy, teraz mam piętnastkę i dziesiątka była spoko, ale piętnastka to jest coś niesamowitego. Naprawdę nie spotkałam się z innym takim kosmetykiem, więc jeżeli macie suchą, odwodnioną skórę, która wymaga regeneracji pod kątem nawilżenia, no to trehaloza to jest coś, co musicie naprawdę wypróbować. Warto, bardzo warto. Serum pod oczy, które wzmacnia mi działanie każdego kremu pod oczy, który stosuję, to peptydowe serum pod oczy z dziesięcioprocentową argireliną i kofeiną. To jest serum, które również możecie używać solo, na przykład pod makijaż i tak robię. Pod makijaż używam albo serum plus lekkiego kremu, albo właśnie samego serum, kiedy nie chce mi się za dużo nakładać. Ale to serum pod krem z Lyni to jest, to jest bajka. Naprawdę to kombo daje mi najlepsze efekty ze wszystkich produktów pod oczy, jakie miałam. Jest to produkt kultowy, możecie sobie też poczytać opinię na jego temat w internecie, no i y, większość podziela moje zdanie. To jest taki must have na początek, jeżeli jeszcze nigdy nie mieliście styczności z tą marką, naprawdę warto. Kolejne serum i po poleceniu tego produktu dostałam od Was najwięcej podziękowań za to, że dzięki mojemu filmowi odkryłyście To serum na przebarwienia, ponieważ nic tak dobrze i szybko nie radzi sobie z przebarwieniami jak to właśnie serum. To jest dokładnie seria ograniczenie i rozjaśnienie i to serum nie należy do najtańszych, ale jest bardzo wydajne, bo wystarczy drobna kropelka, żeby rozłożyć je fajnie na całej twarzy albo w miejscach, gdzie ym, tego Wasza skóra wymaga. I to jest pierwsze serum, które tak skutecznie działa na przebarwienia, więc jeżeli macie kompleks z przebarwieniami, związany z przebarwieniami posłonecznymi albo potrądzikowymi, chcecie się ich pozbyć, to w to naprawdę polecam zainwestować, zobaczycie różnicę. Naprawdę dziewczyny piszą mi po tygodniu, po dwóch tygodniach stosowania, że ich przebarwienia tak się yy, zniwelowały, że są po prostu w szoku, bo używały wcześniej innych kosmetyków i żaden tak nie działał. To jest naprawdę perełka w kolekcji Basic Labu. I jest tych perełek więcej, ale dzisiaj nie chcę Wam też pokazywać za dużo, żeby, wiecie, no jakoś to kontrolować. No i ostatnia propozycja, którą chciałabym polecić absolutnie każdemu, to krem z filtrem o szerokim spektrum działania, filtr pięćdziesiąt. Jest to świetny, polski, lekki filtr, który sprawdzi Wam się zarówno jeżeli nie nosicie makijażu, jak i jeżeli szukacie filtru właśnie pod makijaż, bo on nie wpływa negatywnie na jego trwałość. Jest świetny, faktycznie działa. Ja apeluję, żeby myśleć o tym, żeby używać filtrów, w szczególności jeżeli używacie jakichś kosmetyków z kwasami, to jest ekstremalnie ważne, bo później właśnie kończycie z przebarwieniami i musicie kupować coś takiego, żeby się ich pozbyć. Więc lepiej na to uważać i mieć z tyłu głowy to, że możemy same zrobić jej krzywdę. Także tak, krem z filtrem to jest absolutny must have, jeżeli szukacie polskiego produktu w bardzo fajnej formulacji, nietłustej konsystencji, który nie bieli, szybko się wchłania, nie trzeba go dużo, żeby uzyskać odpowiednią ochronę, to basiclab jest moim ulubionym właśnie kremem pod tym kątem. Dobra, za nami pielęgnację, teraz przechodzimy do makijażu i nie mogę tutaj nie wspomnieć o Black Friday na Glamshopie. Słuchajcie, na Glamshopie są teraz takie promocje. Pierwszy raz w ogóle Hania zrobiła promocję na nasze palety, które powstały we współpracy z Glamshopem. Zarówno moja kwitnąca wiśnia, jak i współpraca Zuzi lamakeupebella, Karoliny Zientek, msdoncellity, Adriany Grotkowskiej. Te współprace są przecenione po raz pierwszy od kiedy wyszły i są przecenione o dziesięć procent, więc możecie, jest jedyna szansa, żeby kupić nasze palety trochę taniej i też działa tam outlet. Outlet, czyli palety, które mają drobne uszkodzenia, jeżeli chodzi o, o opakowania, albo cienie są źle ułożone w palecie do nazw. Też kilka razy się tak zdarzyło, że ktoś po prostu się pomylił, wkleił zły cień w złym miejscu i ta paleta jest w outlecie do kupienia chyba nawet o dwadzieścia procent taniej, więc jeżeli nie zależy Wam na wizualnym aspekcie, a chcecie tylko jakość produktu, to również możecie znaleźć tam fajne perełki w outlecie. I słuchajcie, oprócz tego, że nasze Prace po raz pierwszy są przecenione na Glamshopie. To w Glamshopie są, ja zawsze mówię na, przepraszam Was, jeżeli kogoś to drażni, tak odruchowo po prostu mówię na. W sklepie Glamshop, o tak, muszę się tego nauczyć, w sklepie Glamshop teraz są również promocje na inne produkty sięgające trzydzieści procent rabatu. Są tam też nowości, widziałam, że weszły nowe podkłady, nowe cienie holograficzne chyba. Naprawdę jest bardzo dużo kosmetyków. Ja też apeluję, żeby nie szaleć, żeby nie było tak, że zrobicie zamówienie na nie wiadomo jakie pieniądze, a dzień później będziecie płakać, że po co ja to zrobiłam. Wszystko przemyślcie sobie wcześniej, co chcecie kupić, czego naprawdę potrzebujecie, bo potem te kosmetyki leżą i się marnują. Więc y, apeluję o świadome robienie zakupów, ale też chciałabym Wam polecić pod kątem nowości szampon z odżywką do mycia pędzli z włosiem naturalnym. On jest świetny i teraz jest przeceniony chyba o dziewięć złotych, kosztuje chyba trzy dyszki. Jest rewelacyjny, bardzo wygodny, wygodniejszy w użytkowaniu od mydła. Ja zawsze do mycia pędzli używałam mydła Protex, ale od kiedy mam właśnie ten szampon z odżywką, Protex leży w kącie i naprawdę wygodnie mi się tego używa, bo to wystarczy otworzyć, wymiziać tam w środku pędzlem i po prostu go umyć. Nie musicie już mydła brać do dłoni, wtedy macie jedną rękę tak jakby wolną, czystą i naprawdę fajnie się tego używa, plus jest mega wydajny, bo użyłam już go na chyba kilkadziesięciu pędzlach i zużycie jest naprawdę małe, więc nie będzie to produkt, który szybko Wam się wykończy. I jeżeli myjecie pędzle, macie dużo, każdy musi myć pędzle, co to w ogóle za... Agnieszko, skup się. Pamiętajcie, żeby myć pędzle. Jeżeli macie dużo pędzli z włosiem naturalnym, to taki szampon z odżywką odżywi Wam włosy tego pędzla, przy okazji nie zlepiając ich brzydko, nie oblepiając tego włosia, bo jest tutaj specjalna odżywka, która wypłukuje się do zera, a włosie jest piękne, miękkie i odżywione, także polecam. Jeszcze odnośnie Glam Shopu, już temat niezwiązany typowo z Black Friday, premiera mojej nowej kolekcji z Glam Shopem, mojej nowej współpracy. Zdradzę Wam, kochani, że premiera naszej kolekcji miała być na Black Friday właśnie, ale niestety jedna rzecz się przedłużyła. Poprawiamy do ostatniego momentu jedną rzecz, żeby była idealna, żeby całość była po prostu perfekcyjna, dlatego dajcie nam jeszcze parę dni i wydaje mi się, że na Mikołajki będzie już ta kolekcja dostępna w Glam Shopie, więc jeżeli planujecie prezenty, to poczekajcie, bo przed świętami na pewno to wszystko się pojawi. Nie mogę się doczekać, aż Wam to pokażę, bo naprawdę jest to jeszcze bardziej dopieszczone z mojej strony niż kwitnąca wiśnia. Dodam, że nie będzie tylko palety, tylko będzie coś jeszcze, bo będzie paleta siostra, ale będzie też coś jeszcze. Będzie się pięknie dopełniało z wisienką, więc jeżeli już ją macie, to No będzie idealny kombo. No nie chcę już y, opowiadać nic więcej, y, już niedługo, za parę dni wszystko się okaże, także śledźcie zarówno Glamshop, jak i moje social media, żeby być na bieżąco i nie przegapić, y, no bo ilość tak jak zawsze będzie ograniczona, także to w temacie Glamshop. Dobra, wracając już do tematu Black Friday, mam jeszcze dwie ostatnie rzeczy do polecenia i pierwszą z nich są moje ulubione pędzle do makijażu. Jeżeli chcecie zainwestować w coś najlepszego, to właśnie te Wam polecam. To jest też świetny pomysł na prezent i są to pędzle Hakuro z serii J. Zawsze, kiedy pytacie mnie o moje ulubione pędzle, podaję właśnie te. Jest to najwyższa jakość na świecie. One dorównują jakością do pędzli Hakuhodo, do pędzli M-Brush od Maxineczki, a są o wiele, wiele tańsze. Tym bardziej teraz możecie je kupić na promocji minus trzydzieści procent. Nie wiem, czy wszystkie modele będą przecenione, ale najtaniej one są dostępne na stronie internetowej Hakuro, o której mało kto wie, bo bardzo często zamawiamy je z drogerii internetowych, a sklep internetowy Hakuro ma najlepsze ceny i tam macie na nie rabat minus trzydzieści procent. Na inne serie też jest rabat, ale ja w szczególności chciałabym się skupić na serii J, bo jest to najlepsza jakość dostępna na rynku. Naprawdę, oni ściągają włosie z Japonii, jest to najwyższej jakości włosie. No i te pędzle po prostu są najlepsze. Zawsze, kiedy pytacie mnie o jedną markę, Hakuro, seria J, jest to niepodważalne z mojej strony i pokażę Wam właśnie cztery moje ulubione modele odnośnie tej serii i tej marki. Przepraszam, że są brudne, ale ja ich regularnie używam, więc nie zdążyłam ich umyć. Pierwszy model, który jest idealnym pędzlem do rozświetlacza i do pudrowania okolicy pod okiem i strefy T, to Hakuro J siedemset dziewięćdziesiąt. Idealny puchacz, który wyparł mój ulubiony pędzel z Inglota, który mam tutaj. Również go używam. Jest to Inglot cztery S S. Ten pędzel z Hakuro jest jeszcze przyjemniejszy, jeszcze bardziej funkcjonalny właśnie do rozświetlacza i do pudru ym, niż ten z Inglota, więc to jest taki must have tej marki, który warto mieć. A trzy pędzle do blendowania to uniwersalny J siedemset siedemdziesiąt siedem, to jest taki pędzelek spłaszczony w przekroju, idealny zarówno do blendowania, jak i do nakładania cieni. Większy puchacz, czyli Hakuro J siedemset czterdzieści i mniejszy, precyzyjniejszy puchacz Hakuro J siedemset dwadzieścia pięć. To są moje cztery absolutne hity i jeżeli zastanawiacie się nad modelami, to te akurat sprawdzają mi się najlepiej, używam ich najczęściej. No i teraz naprawdę opłaca się kupić, bo nigdzie nie widziałam tych pędzli taniej niż właśnie w tym czasie na stronie Hakuro. No i ostatni już produkt wpisuje się w promocje, które znajdziecie w Hebe. Widziałam, że promocje Hebe Na Black Friday sięgają chyba siedemdziesiąt procent, więc naprawdę można kupić różne rzeczy taniej, ale chciałabym zwrócić Waszą szczególną uwagę na maszynkę, którą pokazywałam w filmie o goleniu twarzy. To jest trymer, który najlepiej sprawdza mi się ze wszystkich trymerów, których używałam. Nie podrażnia mi twarzy i ja golę sobie nim meszek. Jest to najlepsza maszynka zarówno do meszka, jak i do takich precyzyjnych kobiecych, em, rzeczy na ciele, jak i dla faceta, bo on świetnie goli brodę. Więc jeżeli chcecie zrobić facetowi prezent na święta i przy okazji kupić sobie osobną końcówkę dla siebie i korzystać z jednego urządzenia, to to będzie świetna opcja, bo skorzystacie razem. Naprawdę najlepsze urządzenie tego typu, jakie próbowałam. Jeżeli chcecie zobaczyć odcinek o goleniu właśnie mojego meszka za pomocą tego urządzenia, to tutaj zostawiam Wam odnośnik. No i tyle. To po prostu opłaca się teraz kupić. No i kochani, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wasze zakupy będą udane, ale apeluję, rozważne. Nie kupujcie niepotrzebnych rzeczy, nie kupujcie też za dużo, kupcie raz, a porządnie. I te wszystkie rzeczy, które Wam tutaj pokazałam, naprawdę polecam i możecie to zweryfikować na moim kanale, bo pojawiały się no nie raz, nie dwa, nawet nie trzy razy, ale wiele razy. Także bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film będzie przydatny i widzimy się w kolejnym. Buziaki, trzymajcie się, pa!